Dobry wieczór, witam Was bardzo serdecznie w kolejnych polecanych zestawach komputerowych, tym razem na październik roku dwa tysiące dziewiętnastego. Jak już kilka dni temu mówiłem, polecane będą pojawiały się co jakiś czas. Nie będzie to seria utrzymywana z miesiąca na miesiąc. Uważam, że jest na tyle mało zmian w komponentach komputerowych, w ich cenach, w wprowadzaniu nowych produktów, że nie ma sensu tak naprawdę tego tematu co miesiąc mielić w tej samej formie. Zazwyczaj na początku miesiąca aktualizuję całą listę, piszę, co się zmieniło i myślę, że to w zupełności wystarczy Wam, by poznać jakby cały kształt zestawów komputerowych. Natomiast dzisiaj no, podjąłem decyzję, aby nagrać taki materiał i on ukazał się na kanale TechLipton. No dobra, czas powiedzieć o konkretach, a więc wchodzimy sobie na polecane zestawy komputerowe. One zostały zaktualizowane, jak już powiedziałem, na początku miesiąca, dokładnie czwartego października, podobnie jak to miało miejsce we wrześniu. Staram się trzymać tego terminu przynajmniej do piątego, jak widać w ostatnich trzech miesiącach. No i dość skrótowo opisuję to, co się zmieniło w tych zestawach, no bo zmieniło się niewiele. Komponenty komputerowe trzymają się swojej ceny i to jest cała prawda. Stabilizacja dotknęła pamięć operacyjną, procesory, karty graficzne, a nawet płyty główne, co ja Wam będę czytał, wszystko sobie poczytacie sami. No i co ciekawe, wprowadziłem tutaj dwa niereferenty R X pięć tysięcy siedemset X T. Nadal ich ceny, powiedzmy to sobie, nie są jakoś nadzwyczaj atrakcyjne, ale staram się wraz z X komem tutaj pracować nad tym i być może będę miał dla Was dobre informacje już w przyszłym miesiącu. I też należy wiedzieć, że te karty jakby po wprowadzeniu, one są sprzedawane z jakimś podatkiem od nowości. Potrzeba chwili czasu, aby to wszystko się unormowało i żeby wreszcie karty były dostępne w atrakcyjnej cenie zakupu. To tyle słowem wstępu i zaczynamy od pierwszego komputera dziewięć stów, typowa jednostka do biura, nie ma specjalnie co się nad nią rozwodzić. Athlon dwieście G z Integrą w zupełności wystarczający do prowadzenia działań w zakresie multimedialno-biurowym. Jest zasilacz trzystupięćdziesięciowatowy, jeśli ktoś będzie chciał w przyszłości włożyć jakąś słabszą kartę graficzną, to w zupełności taki zestaw do tego się nada. W takim oto kształcie warto po prostu potem rozpatrzeć ewentualny zakup ramu. tysiąc sto złotych, słuchajcie, tutaj obniżyłem cenę tego zestawu komputerowego. Dotychczas ten P C kosztował tysiąc dwieście złotych, ale zrezygnowałem z pojemniejszego dysku. Uważam, że do tego komputera, do komputera, który ma służyć głównie grze Fortnite'a, LoLa, World of Tanks, wystarczy dysk dwustuczterdziestogigabajtowy. Na tym komputerze bez karty graficznej po prostu nie ma szans, aby grać w Wiedźmina, A Shadow of the Tomb Raider, Metro i na przykład Red Dead Redemption. No na to nawet nie liczcie, aczkolwiek mówię, inne tytuły jak najbardziej wchodzą w rachubę. Oczywiście w przyszłości możecie rozpatrzyć zakup karty graficznej dedykowanej, aczkolwiek nie liczcie na cuda przy dwurdzeniowej i czterowątkowej jednostce Athlona dwieście G. To tyle, jeśli chodzi o zestaw komputerowy za tysiąc sto złotych. Zasilacz czterystupięćdziesięciowatowy, tani budżetowy Elementum, ale pozwala włożyć powiedzmy do tego komputera G T X-a no tysiąc pięćdziesiąt Ti, ewentualnie tysiąc sześćset pięćdziesiąt. tysiąc pięćset złotych i tutaj pojawia się już konstrukcja Ryzena trzy dwa tysiące czterysta G, czyli czterordzeniowego i ośmiowątkowego procesora, który jak najbardziej może być wyposażony już w przyszłości w dobrą kartę graficzną. Myślę, że spokojnie klasy G T X tysiąc sześćdziesiąt. Em, taka karta graficzna będzie dobrze współpracowała z tym czterordzeniowym i ośmiowątkowym procesorem. Patriot osiem gigabajtów to jest akurat RAM, tu jeszcze w formie, em, tych, e, tego radiatora, e, o kolorze czerwonym, aczkolwiek są już blackouty, które tutaj proponowałem w tym zestawie. Spokojnie możecie zamienić te pamięci właśnie na takie chyba bardziej pasujące do kolorystyki większości płyt głównych, tej ciemnej, lubianej przez graczy, chociaż mówią, że czerwone jest szybsze, więc no, nie, nie mi to rozstrzygać, może tak spuentuję. B czterysta pięćdziesiąt M Pro M dwa do Ryzena trzy dwa tysiące czterysta G. Nie jest to może płyta główna super uznanej renomy, aczkolwiek do operacji wykonywanych na Ryzenie w zupełności wystarczy. O C myślę, że na piątce jeszcze nie będzie problematyczne, aczkolwiek jeśli będziecie myśleli w przyszłości o wprowadzeniu lepszego procesora, na przykład Ryzena siedem, no to jakieś schody mogą się zacząć. I tutaj dysk również dwustuczterdziestogigabajtowy, bo jest to no, układ polecany, czy też komputer polecany głównie osobom, e, raczej nie grającym w te najbardziej wymagające tytuły. Nie liczcie na to, że uzyskacie tutaj trzydzieści klatek, e, na detalach, e, ultra. W Wiedźminie raczej to będzie poziom trzydziestu klatek, ale przy detalach niskich, czyli taki, powiedzmy to sobie, trochę niższy poziom od konsolowego. tysiąc dziewięćset złotych, słuchajcie, i tutaj moim zdaniem jest to jeden z najciekawszych zestawów, e, w całym zestawieniu, bo jest Ryzen trzy tysiąc dwieście i R X pięćset siedemdziesiąt. E, uwaga, uwaga, w kreacji ośmiogigabajtowej, ja postaram się to poprawić, bo zarówno tu i tu widzę błąd w opisie. E, tak, jest to karta ASRocka, niezbyt dobra, jeśli chodzi o kulturę pracy, ale jeśli mamy na uwadze jej cenę, to absolutny hit, e, sprzedażowy i w tej cenie po prostu must have. E, jeśli chcecie uzyskać najwydajniejszą kartę graficzną z ośmiogigabajtową pamięcią, to po prostu R X pięćset siedemdziesiąt jest tutaj najlepszym wyborem. E, dobieram do Ryzena trzy tysiąc dwieście tanią płytę główną, aczkolwiek z czterema bankami na pamięć operacyjną, właśnie osiem gigabajtów pamięci Viper, Silentium P C Vero L dwa, Jakby na to nie patrzeć, jest to jeden z najciekawszych zestawów, biorąc pod uwagę kategorię opłacalności. To jest akurat moje zdanie. Możecie się z tym nie zgadzać, ale jak patrzyłem na opłacalność R X-ów siedemdziesiąt i właśnie Ryzenów trzy tysiące dwieście, to są to komponenty, które wyznaczają się najlepszą opłacalnością spośród wielu komponentów dostępnych na rynku. dwa tysiące sto złotych i wyobraźcie sobie, że w tej cenie możemy zauważyć pierwszego Intela. Tak, bowiem i trzy dziewięć tysięcy sto F jest procesorem Intela, który otwiera zestawy dla tego producenta. No, taka ciekawostka, jak to się wszystko pozmieniało na przestrzeni ostatnich dwóch, trzech lat. Intel Core i trzy dziewięć tysięcy sto F oczywiście wydajniejszy procesor od Ryzena trzy tysiąc dwieście. Pytanie tylko, czy jest sens dopłacać do niego dwieście złotych przy R X-ie pięćset siedemdziesiąt. To może jest fajny temat na materiał. Któż to wie. Przemyślę sprawę, bo myślę, że oba procesory jeszcze chwilę będą na rynku, skoro A M D nie planuje wprowadzić w najbliższym czasie tych słabszych jednostek na serii trzy tysiące. Do rozważenia temat, dajcie znać, czy taki materiał by Was interesował. Co prawda tutaj cena się zmieniła poprzez doposażenie do i trójki tańszej, jeszcze tańszej płyty głównej w porównaniu z B czterysta pięćdziesiąt. Mowa jest o H trzysta dziesięć M Pro D, której o dziwo teraz nie ma, ale podejrzewam, że ona w końcu się pojawi. Tutaj zaoszczędziliśmy pięćdziesiąt złotych, ale z drugiej strony dołożyliśmy lepszy dysk pojemniejszy o pojemności czterysta osiemdziesiąt gigabajtów, co kosztowało nas prawie sto złotych. dwa tysiące trzysta złotych. Tutaj zestawy są utrzymane tak naprawdę w kreacji zeszłego miesiąca. Ryzen pięć tysiące sześćset, a więc sześciordzeniowy i dwunastowątkowy procesor. Ta sama płyta główna, jeszcze budżetowa, natomiast pojawia się R X pięćset osiemdziesiąt Phantom. ośmiogigabajtowy, stówkę dopłacamy i zyskujemy jeszcze kilka procent na wydajności zakresu karty graficznej. Te same ramy, ten sam zasilacz, bardzo podobna obudowa. To wszystko za dwa tysiące czterysta złotych. Jeśli chcecie otrzymać zestaw komputerowy z szesnastogigabajtowym ramem, można to oczywiście wykonać, ale wiąże się to z dopłatą stu pięćdziesięciu złotych. dwa tysiące sześćset złotych to jest właśnie podobny zestaw, tyle że z lepszą płytą główną, już ze wsparciem pełnym U E F I dla procesorów trzeciej generacji Ryzen. Wiemy, jakie były z tym jaja przy wprowadzeniu właśnie Ryzenów Zenem drugim, natomiast już M S I-owi się udało te płyty zastąpić. Oczywiście, no jak widzimy, są one dostępne w wyższej cenie, bo Pro, zwykła wersja Pro kosztowała, jak się nie mylę, jeszcze trzy miesiące temu trzysta osiemdziesiąt złotych czy trzysta siedemdziesiąt, potem no właśnie poszybowała do ceny wyższej, w końcu Max zastąpiła wersję podstawową, byle tylko wprowadzić tą lepszą, lepszy BIOS, ten pełniejszy BIOS po prostu. Ballistixy szesnaście gigabajtów, tutaj polecane przeze mnie kości, które ładnie się kręcą i świetnie współpracują z Ryzenami, szczególnie trzeciej generacji, ale nie tylko też. Znowu dysk P N Y, komponenty Silentium P C bez historii. I zobaczcie teraz, że w kolejnych zestawach oczywiście zmienia się procesor, Mamy Ryzena pięć dwa tysiące sześćset, mamy też konfigurację Intela, którą cały czas polecam. Będę musiał się temu przyjrzeć, wiecie co, bo ja w swoich testach porównawczych wielokrotnie mówiłem o tych różnicach między Ryzenami pierwszej generacji, drugiej generacji, a Intel Core i pięć dziewięć tysięcy czterysta F. I ja tam też jednoznacznie nie stwierdziłem, który z procesorów jest lepszy. To znaczy, no, będą osoby, które zdołają wykorzystać potencjał Ryzena pięć dwa tysiące sześćset. Nie ukrywam też, że na przestrzeni ostatnich kilkunastu miesięcy Ryzen okazał się jednak jednostką dużo bardziej uniwersalną i dużo bardziej przyszłościową. Co do tego moim zdaniem nie ma z dwóch zdań, bo jednak ten Ryzen w wielu grach pokazuje pazur i umie wykorzystać tą swoją budowę wielordzeniową czy wielowątkową. Z kolei i pięć dziewięć tysięcy czterysta F pokazuje jednak pazur cały czas w grach, które gdzieś tam bazują powiedzmy na bibliotekach D X jedenaście, cały czas na powiedzmy tej pracy na jednym silnym wątku. I uważam, że ciężko jest jednoznacznie stwierdzić, który z tych procesorów jest lepszy. Uważam, że w zależności od wykorzystania tego procesora jeden lub drugi może być dla danej osoby lepszy, więc cały czas polecam jakby do kwoty czterech tysięcy złotych taki wybór albo Ryzena pięć dwa tysiące sześćset, albo i pięć dziewięć tysięcy czterysta F i myślę, że tak jeszcze będzie to wyglądało aż do premiery procesorów Intela kolejnej generacji. trzy tysiące sto złotych, sami zauważycie tutaj, że zmienia się jedynie karta graficzna. Tu z każdym kolejnym jakby segmentem cenowym ulepszamy ten zestaw komputerowy o lepszą kartę graficzną. W zestawie za dwa tysiące osiemset złotych był R X pięćset osiemdziesiąt, w kolejnym zestawie G T X tysiąc sześćset sześćdziesiąt, potem T I, R T X dwa tysiące sześćdziesiąt, a potem za chwilę sobie o tym wszystkim powiemy. Dalej, no jeszcze ewentualna korekta dotyczyła dysku. Zamiast zwykłego dysku SATA, Cruciala tutaj M X pięćset, pojawił się dysk też Cruciala, bo to jest zły zestaw, patrzę na zły zestaw, na O P N Y N V M E C S trzy tysiące trzydzieści jest to dość polecany dysk, osiągający bardzo dobre wyniki, jeśli chodzi o wydajność, też nie mający specjalnych problemów z temperaturami. Ewentualne problemy zaczynają się dopiero po zapełnieniu, ale ciężko w tej cenie otrzymać lepszy dysk. Tam z tego co pamiętam chyba Samsung się raz pojawił w dobrej cenie i coś jeszcze, ale teraz wypadło mi z głowy, musiałbym sobie przypomnieć, może napiszę Wam o tym w komentarzu. Także do czterech tysięcy złotych specjalnie nic się nie dzieje z tymi zestawami, wszystko wygląda tak, jak to wygląda. cztery tysiące trzysta złotych, w końcu dochodzimy do ciekawszych zestawów komputerowych. Ryzen pięć trzy tysiące sześćset, a więc podstawa, wiemy jak ten procesor jest popularny, szaleje jeśli chodzi o popularność. Niecałe dziewięć stów za tą jednostkę trzeba zapłacić. Do tego dobieramy sobie również płytę główną B czterysta pięćdziesiąt A Pro. Tutaj mój błąd, muszę zmienić na wersję Max, nie wiem dlaczego to przeoczyłem. Wszędzie są maxy, a tutaj nie ma maxa, a w szczególności w tym zestawie powinien być max, także za chwilę już po opublikowaniu podejrzewam te zmiany będą widoczne, a jeszcze na tym filmie po prostu tego dopisku będzie brakowało. Cruciale cały czas utrzymuje te dobre pamięci, no i R X pięć tysięcy siedemset jeszcze w formie referencyjnej, bo uważam, że tutaj cenowo ten zestaw bardzo mocno stoi w opozycji do em, komputera z R T X dwa tysiące sześćdziesiąt Super i żeby tak utrzymać taką formę, muszę niestety zaproponować Wam R X pięć tysięcy siedemset w wersji referencyjnej. Jest Sfera trzy, aby podkręcić jeszcze lub pracować z lepszymi temperaturami na Ryzenie pięć trzy tysiące sześćset. Natomiast w kolejnym zestawie, zarówno za cztery tysiące sześćset złotych, jak i za pięć i pół tysiąca pojawia się wersja PowerColor Radeon R X pięć tysięcy siedemset X T Red Dragon. Tu już mamy kartę graficzną z niereferencyjnym układem chłodzenia, mimo wszystko lepszym od tego układu referencyjnego, nie osiągającej tak wysokich temperatur, a także pracującej przy dużo niższym hałasie. Pojawia się także propozycja Seasonica Core G C. Jest to nieco, powiedzmy sobie, taka oszczędniejsza wersja Focusa, dostępna w atrakcyjnej cenie zakupu z certyfikatem osiemdziesiąt plus Gold i z siedmioletnią gwarancją. Także może nie jest to jakość wykonania, mówię, Focusa, aczkolwiek da, dalej dobra propozycja z ciekawym okablowaniem. Tu akurat wersja jest bez modularnego okablowania, ale można dopłacić chyba dwadzieścia złotych i otrzymać właśnie wersję z modularnym okablowaniem. Tu również płyta główna B czterysta pięćdziesiąt Tomahawk Max, Cruciale zostają jako dobre pamięci, a w zestawie za pięć tysięcy dziewięćset złotych mamy nową jednostkę, nowy procesor, czyli i siedem dziewięć tysięcy siedemset K F. Jest to i siedem bez zintegrowanego układu graficznego, dostępna w nieco atrakcyjniejszej cenie zakupu, moim zdaniem w bardzo dobrej, jeśli chodzi o samo i siedem. Również Red Dragon, poza tym zestaw bez zmian, tyle że jest platforma Intela, a moim zdaniem i siedem tutaj pod względem działania w grach to jest absolutny must have powyżej tysiąca pięciuset złotych. sześć i pół tysiąca złotych, znowu i siedem dziewięć siedemset, tyle że pojawia się R T X dwa tysiące siedemdziesiąt Super Jetstream, jeden z najlepszych, jeśli chodzi o kulturę pracy, także bardzo dobry, jeśli chodzi o osiągi po wykonaniu O C i ewentualny tutaj fabryczny overclocking. Warto go rozpatrzeć w tej cenie. Thermalright, Thermalright H R zero dwa Macho w Res B, dobre chłodzenie procesora, polecane. No i wreszcie siedem i pół tysiąca złotych, słuchajcie, czyli kolejny zakup lepszej karty graficznej. Tutaj także udało mi się wcisnąć wyżej taktowany RAM R T X dwa tysiące osiemdziesiąt Super Game Rock. Tak to wygląda dokładnie. Również polecam Palita. Testowałem wersję limitowaną, która świetnie wypadła i uważam, że ta wersja również będzie spisywała się dobrze. Moi drodzy, to tyle w tych polecanych. Dziękuję Wam bardzo za ich obejrzenie. Widzimy się niebawem. Mówił Lipton i do zobaczenia.
You need a heavy coat. Scared to end up on a shirt before a centerfold. Devil on my back, target on me, deli too. Play for keeps, don't tweak. It's not peace, don't speak. twenty-four, no sleep. This is real, no tweet. My bros for life, can't break this link. Family on my side, baby stay round me.